I takim punktem, punktem z, z, kluczowym, punktem zwrotnym w, w moim, w moim treningu, w moim życiu wręcz, yy, był moment, kiedy, tak jak wspominałem w jednym z, z nagrań, yy, te parę, parę miesięcy treningu z internetu w zakresie brazylijskiego jiu-jitsu i zapasów, yy, to chyba nawet nie było pół roku, gdzie, gdzie tam sobie studiowałem i tam sam sobie w powietrzu machałem. Yy, uratowało mi dupę, okazało się więcej warte, tak? Parę miesięcy treningu z internetu okazało się więcej warte niż yy, siedem czy, czy, czy chyba nawet osiem lat yy, treningu karate kyokushin, gdzie w tym czasie miałem już kilka medali na mistrzostwach Polski i byłem wicemistrzem Holandii, yy, więc tak no całkiem, całkiem przyjemnie. Całkiem przyjemnie, a tu z, z, naprawdę z, z taką śmają, no tyle, że był, że był duży. No w sumie to był cholernie <laughs> duży. Był cholernie duży, ale, ale no, ale nędzny tak naprawdę. No i, i było ciężko, ale tak, bo było się bez operacji plastycznej, a wyglądałem jak Angelina Jolie. Dolną, górną wargę miałem tak spuchniętą, że na, zakrywała dolną mniej więcej dotąd i tyle wystawała do przodu. Yy, I tyle wystawała do przodu, także pff, no było, było, było. Zabawna historia, ale to też na inne nagranie, jak będziecie chcieli to usłyszeć, co tam się nie działo. Mm, co tam się nie działo. W ogóle moje reakcje mnie wtedy strasznie zaskoczyły. Wyobrażacie sobie, że ja w trakcie walki w ogóle myślałem, nie, nie wiem o czym, ale to, tak jak mówię, innym razem. Także to był punkt zwrotny i wtedy zacząłem y, naciskać w klubie na, na trening właśnie tych rzeczy, które okazały mi się pomocne, tak? Że, y, na, na wprowadzanie tego w klubie nie w jakimś tam gigantycznym zakresie, że nagle się przerzucamy i trenujemy w ogóle coś innego, ale te podstawy, podstawy, yy, klincz zapaśniczy, poruszanie się w klinczu zapaśniczym, parę obron przed sprowadzeniami i kilka, kilka sprowadzeń yy, do parteru, tak? I, i przynajmniej zaznajomienie się z pozycjami w parterze, yy, żeby ludzie nie panikowali. Ludzie, z którymi ja trenowałem, których bezpieczeństwo było mi bliskie i było dla mnie bardzo ważne, żeby mogli sobie poradzić w, w sytuacji konieczności, tak? No i, no i tu się zaczęło w zasadzie tak, już, to już było wcześniej, ale ja tego wcześniej nie widziałem, tutaj też jakoś słabo to dostrzegałem, ale już tutaj tak na dobre się zaczęło gdzieś tam wyśmiewanie mnie i, i brata i naszych, naszych pomysłów yy, przez, przez naszego, naszego instruktora niegdysiejszego.
Yy, odsuwanie nam tam gdzieś, także na czarny pas czekałem yy, parę lat <laughs> i się nie doczekałem. Yy, I się nie doczekałem. Yy, cała masa, cała masa problemów wyciągniętych z, spod koca. <laughs> Tak. Yy, tam później, później, później jakieś, później jakieś przejścia, kolejna kluczowa sprawa, yy, która też w zasadzie, ja wiem, chyba była moją winą, bo pomimo tego, że, yy, że, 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 że widziałem, że trening tam jest bezsensowny kompletnie, yy, że cofa mnie w rozwoju. To nie to, że stoję w miejscu, tylko robię się coraz bardziej lewy, coraz głupszy, coraz mniej sprawny. Yy, a mimo wszystko z, z jakichś względów, nie wiem, zostałem, bo tak, bo, bo kolejną szansę dać i coś. No i skończyło się to dla mnie yy, złamanym, złamanym kolanem, tak, dzięki uprzejmości również mojego instruktora ówczesnego. Yy, a później operacja, później operacja kolana, tak, rekonstrukcja więzadła. I tutaj kolejna bardzo ważna rzecz dla mnie, gdzieś tam jak już te kolano tam w miarę funkcjonowało i ja już tak chciałem być blisko tego treningu przekrojowego i, i M M A jest w Opolu i Damian Grabowski i w ogóle, więc się tam po jakimś czasie wybrałem, ale też tak nieśmiało, yy, tak, brakowało mi jaj, yy, strasznie, brakowało mi jaj strasznie. Yy, I I co? I spotkanie z Damianem Grabowskim, patrzę, mają trening, podszedłem, on podszedł, że tam o co chodzi, no ja mówię, że chciałbym trenować, ale chciałem trenować z tobą, nie? Bo uważałem, że jestem na tyle, na tyle dobry, yy, mając te jakieś tam swoje tytuły w karate, że, że z początkującymi to, to, to nie będę miał co robić, a poza tym bardzo szybko się uczę i to jest stwierdzenie faktu, nie przechwalanie się, yy, że nadrobię i, i że ja z, z nim powinienem trenować, tak? Yy, no powiedział, spokojnie, przyjdź, tak, z chłopakami, ale ja mówię, nie, że bo kolano, bo miałem tam operację, że coś, ale chodzisz teraz, tak, gdzieś tam biegasz, no coś tam robię, ale czasami mnie boli, mówi, pierdol kolano, <laughs> przyjdź, trenuj, będziemy, będziesz uważał, będziemy, będziemy trenować, ale nie ma na co czekać, tak, i no i tak, no i pierdoliłem kolano i poszedłem, tak, poszedłem za radą Damiana Grabowskiego, za co bardzo serdecznie mu dziękuję i, i za, za ten jeden moment, za, za tamten jeden moment naszego pierwszego spotkania. Yy, jestem mu po prostu, ma, ma moją wdzięczność do, do, do końca życia. Za, za ten jeden moment, za to, za to jedno zdanie. Yy, I zawsze mu, zawsze mu gorąco kibicuję, zawsze mam, mam czas obejrzeć jego walki, ale zawsze mu gorąco kibicuję. Yy, I, i co? No i zawsze dobrze, dobrze mu życzę. Yy, I, i na co dzień jak się z nim widzę i, i zwłaszcza, zwłaszcza przed walkami, żeby nie, żeby nie spotkała go żadna kontuzja, bo to jest bardzo, jest bardzo trudne dla zawodnika, jeśli spotyka go, go jakaś kontuzja, zwłaszcza poważna, która uniemożliwia starty i robienie tego, tego co się kocha. Tak? Wyobraźcie sobie y, kiedyś, że dzieje się coś i nie możecie się piwa napić. <laughs> Tragedia, nie? Nic, tylko sobie żyły podciąć tępym mydłem. Eee, więc właśnie. To był kolejny punkt zwrotny, treningi w Lutadores Opole. Eee, bardzo sobie cenię, bardzo sobie, bardzo sobie chwalę. Niesamowite nastawienie na, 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 na wolę walki, na aktywność yy, tam w klubie. Także rewelacja, to było to, czego mi brakowało. Yy, właśnie tej takiej jeszcze więcej takiej, nie w, tylko nie w negatywnym sensie, nie zrozumcie tego źle, ale tej, tej agresywności, tak? Agresywności w sensie zdecydowania, że nie przejmować się, albo coś komuś zrobię, albo ten i takie me, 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 wymówki frajera. Yy, tylko no po prostu trenujemy razem, uważam na swoich partnerów, ale nie przejmuję się tym, nie myślę w każdym momencie, że o tego nie, nie, bo tu coś tam, albo za mocno uderzę, albo coś i takie inne yy, pierdoły, które w, wbito mi do głowy zresztą w, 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 w poprzednim klubie właśnie, w którym trenowałem. Yy, później jak się, jak już sobie przeanalizowałem sprawę, to po prostu yy, byłem za dobry i żeby, żeby nie było, że taki jestem lepszy, yy, no to trzeba było to troszeczkę przytłumić, tak? I było dużo to ta, tak nie możesz, a to się nie da, a tego nie rób, albo coś tam i B w ogóle. Yy, więc bardzo sobie, bardzo sobie to cenię, bardzo sobie chwalę, bardzo polecam, jak ktoś jest w okolicy, trening w, w Lutadores, w Lutadores Opole. Wola walki, naprawdę świetna. Yy, gdzieś tam później no życie, tak? Trzeba było gdzieś, trzeba było zarabiać, yy, pieniądze na, ni-, niestety, <laughs> niestety na drzewach nie rosną. Yy, gdzieś tam później mniej trenowałem, zawsze starałem się gdzieś dojechać. Yy, teraz po seminariach, po seminariach jeżdżę. Yy, później decyzja, kiedy, kiedy będąc jeszcze w organizacji właśnie I F K, kiedy zdecydowałem się założyć własny, własny klub, ale zostać w organizacji, to w zasadzie ze względu na osobę Steve, Steve'a Arnila, yy, szefa światowej organizacji I F K, na jego osobę, na to, yy, na to jakim jest człowiekiem i, i naprawdę na jego podejście instruktorskie, trenerskie, właśnie, właśnie, właśnie za to, że on, on widzi, on się stara, on motywuje, on buduje. To jest człowiek, Kurwa, już, no, już nie możesz, już, już, już nie możesz, jesteś wypluty, leżysz na ziemi, normalnie na żyganie ci się bierze, ale tylko on staje obok i to nie to, że a bo on patrzy, bo, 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 bo tam, bo trener przyszedł i patrzy, tak? Nieraz trener przychodził do mnie, ja mówię, że nie dam rady, nie mogę, tak? I nie był w stanie nic ze mnie wyciągnąć, a on i nie mówił nic, nic innego niż, niż dowolny inny trener, że dalej dasz radę, że jeszcze, ale jego spojrzenie, jego, jego, jego słowa, kiedy ja zdawałem egzamin u niego na, na pierwsze Q, to po prostu ta energia, jaka z niego biła, ta zrozumienie i ta pewność, że dasz radę, pewność człowieka, który, który był na twoim miejscu yy, kilkadziesiąt razy i kilkadziesiąt razy plus jeden i pokonał to, tak? Który stoczył sto walk, przeżył, przetrwał test kumite jako pierwszy po, po Oyamie, yy, dokonał tego i który był na tym miejscu i tego pewność, że, że ty jesteś w stanie to zrobić. Po prostu tak jakby wysyłał tą energię i, i naprawdę przełykało się, przełykało się pawia i, i, i chciało się dla niego zrobić jeszcze jedną serię, jeszcze jedno przejście, jeszcze ileś tam kopnięć z wyskoku yy, zrobić właśnie, właśnie, dla, właśnie dla niego z tą energią. Także ciężko mi było się rozstać z organizacją. No niestety później yy, coraz gorzej tam traktowano, tylko cały czas wyciągnięta ręka po pekiel, yy, a kompletnie nic, yy, nic w zamian. Tylko cały czas jakieś oczekiwania, jeszcze yy, prześmiewanie i takie tam bzdety. Także zrobiło się bardzo niefajnie. Yy, ruszyliśmy z bratem dalej, z, z, z własnym, z własnym klubem, jednym, drugim.